Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy bed. Zostawcie suba i lajka. Ogólnie wróciłem po miesiącu. Będę teraz regularnie. Po prostu co tydzień wstawiam jakieś filmiki. No i zostawcie suba, proszę. Dobra, miałem powiedzieć, że mi się polepszyło trochę w Bedwarsach, ale widzicie, że chyba jednak nie. No tak, tak średnio bym powiedział, no tak średnio bym powiedział. Ale chyba ten kolega też tak gra dobrze lamersko, bo tak nieładnie. O kurde. Dobra, słyszę, że się buduje. Koleżko. Koleżko. Dobra. Koleżko, bo mi się bloki skończyły. Koleżko! Co mam zrobić, jak mi się bloki skończyły? Z Java. Nie. <laughs> Ja nie mam bloku. Co ty robisz? Ty jesteś... A, pierdol. Widzowie, uciekamy. Do tego białego, bo on chyba jakiś... Tą grę jakiś wykształcony to nie jest. Dobra, nie. To było wręcz <clears throat> cringe'owe. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Uuu, bo ja najlepiej robię rap. A twój tata robi najlepiej rap. O tak. Lubię mielone robić tak. Robię zielone. Ej. W ogóle poprosiłem mojego mama. Jestem Gosia, jestem dziewczynką. Nie jestem Gosia, nie jestem dziewczynką. Ja jestem tata sexy.
Wiecie, o co chodzi? Bo ja nie. Może jakby mnie nie wybiło, to bym się chyba popłakał. No weźmy sobie tak. Tak. Tak fajnie będzie. Tylko ja mam beda, a jeszcze czerwony. Myślę, że jak fajnie. Tylko jeszcze czerwony zostawię, ten czerwonego szybko. Bo jakbym dzisiaj dostał ten zasrany. Kto tu mi pisze, dobra, walić. Szybko. Dawaj to. Jak to jest coś pilnego? No cóż, no to będzie coś pilnego. Ktoś do mnie pisze, no przypał. Dobra, dobra. I ten film trwa 5 minut prawie, a ja już jakby przechodzę grę, nie? Jaką grę przechodzę, co ja wiem? Papier. Do czerwonego. O, ty szmat. Nie jestem Gosią, nie jestem dziewczynką. I co teraz? Błagam, żebym chociaż jedną rundę wygrał. Czy ja tak dużo proszę? Moim zdaniem to jest mało. Ja pierdzielę, matka cicho! No szkor! Drugie miejsce zająłem, tak? Dobra, widzowie. To jest na tyle. O kurde, jeszcze mnie cofa. Nara.